Do trzydziestego pierwszego maja od poniedziałku do soboty można oglądać wystawę Polska, Europa, Świat twarzy Agnieszki Holland i na zakończenie ekspozycji dwudziestego ósmego maja odbędzie się finisaż ze spotkaniem z Agnieszką Holland i podczas tego finisażu zostanie uhonorowana i zostanie wręczona statuetka za całokształt twórczości i wkład w rozwój polskiej kinematografii. Wystawa prezentowana jest w całej galerii Tarnowskiego Centrum Kultury. Są to trzy sale. Na tą ekspozycję składa się sześćdziesiąt plansz ze zdjęciami między innymi z archiwum samej autorki, artystki. Opatrzone są opisami i w tym również komentarzami Agnieszki Holland, więc osoba zwiedzająca wystawę będzie miała wrażenie, że sama Agnieszka Holland oprowadza ją po wystawie, dzieląc się z widzem swoimi prywatnymi wspomnieniami, anegdotami z planów filmowych, z pracy, współpracy z wieloma znakomitymi reżyserami, między innymi Krzysztofem Kieślowskim, z Zanussim, z Wajdą. Serdecznie zapraszam na wystawę Polska, Europa, Świat twarzy Agnieszki Holland i bardzo serdecznie szczególnie na finisaż dwudziestego ósmego maja i na spotkanie z Agnieszką Holland.